Usiądźmy i przed adoracją wysłuchajmy ogłoszeń. Ta adoracja, którą za chwilę odmówimy, ona będzie miała jakby takie dwa elementy. Pierwszy to modlitwa, w której biskup oddaje całą diecezję bielsko-żywiecką pod opiekę Najświętszemu Sercu. Następnie zaśpiewamy pieśń, a później będzie modlitwa i indywidualne oddanie właśnie każdego z nas Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Moi drodzy, jakiego obrazu tu użyć? Małżonkowie żyją sobą lata, ale ciągle muszą sobie powtarzać i przypominać: ja Cię kocham. Tak powinna robić żona, tak powinien robić mąż. Podobnie jest i z wiarą. Kochamy Pana Boga, ale trzeba Panu Bogu też o tym przypominać, używając języka ludzkiego, że Go kochamy i powierzamy Mu całe nasze życie. Choroby, rodzinę, problemy, radości i smutki. Wiemy, że są niekiedy trudne sprawy, ale też i wiemy, że jeżeli człowiek to odda wszystko w ręce Pana Boga, to to nabiera całkowicie innego wymiaru. I po to między innymi, moi drodzy, jest to oddanie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Panie Jezu, z mojej strony, z naszej strony zrobimy wszystko, a Ty musisz resztę dopełnić. Jutro kończymy czerwcowe nabożeństwa ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. W czwartek przypada święto świętego Tomasza Apostoła. W tym tygodniu przypadają pierwszy czwartek, piątek i sobota miesiąca. Okazja do spowiedzi przez cały tydzień, w piątek od godziny 16. W sobotę uczcimy Niepokalane Serce Najświętszej Maryi Panny. O godzinie 7:30 rano różaniec, róże różańcowe, zapraszamy wszystkich chętnych. O 8:00 msza święta, zaś odwiedziny chorych będą od godziny 9:00, a po południu o 16:15 różaniec za zmarłych. W wakacje w lipcu i sierpniu nie odprawiamy niedzielnych mszy świętych o 15:30. Kancelaria parafialna będzie czynna tylko w środy po mszy świętej. Zachęcamy wszystkich do czytania prasy katolickiej. Jest Gość Niedzielny, ciekawy numer, jest także nowy numer Głosu Świętego Marcina o sanktuariach maryjnych w Europie. Ci, którzy są przed urlopem, można jeszcze po prostu popatrzeć, w jakie miejsca też można się udać. Zachęcamy, warto skorzystać, bo też pięknie Głos Świętego Marcina. Panu Krzysztofowi, zespołowi też szczególnie dziękujemy za to, że tak pięknie tą gazetkę redaguje. Jeszcze przypomnienie, wójt gminy Jasienica zaprasza mieszkańców na konsultacje społeczne prowadzone przez Wody Polskie. Spotkanie drugi dzień lipca, godzina 16, sala sesyjna Urzędu Gminy Jasienica.
Temat: program redukcji ryzyka powodziowego w zlewni rzek Białej i Iłownicy, obejmujący m.in. budowę zbiornika retencyjnego w Międzyrzeczu oraz budowę 4 polderów w Czechowicach-Dziedzicach. Podczas spotkania przedstawiciele Wód Polskich zaprezentują założenia programu, a mieszkańcy będą mogli zgłaszać pytania i uwagi. Tu jeszcze odnośnie tego aktu oddania sercu Pana Jezusa, z tyłu kościoła na ławeczce jest taki obrazek z taką krótszą wersją też tej modlitwy. Można wziąć czy dla siebie, czy dla kogoś i ten akt też można po prostu powtarzać często w czasie swojej modlitwy. Wszystkim składamy serdeczne Bóg zapłać za złożone ofiary.